Tam tutaj pokażę, jak grać pykiem, kurwa, w sezonie i chyba 11.
Nagrywa się?
Stara dobra oro na pyku.
Nie da się grać pykiem, bo jest chujowy.
Zamknij pizdę. To pokażę oro, tam.
Mówię prawdę, kurwa.
Gameplay piękny będzie dzisiaj. Ranga to gold 1, przynajmniej ja mam taką. No.
Ja też.
Oro, oro.
<laughs>
Dobra, to ja agresywnie. Pokcza, bardzo ładnie. Leczymy się tutaj. Totalne oro, scenka mocno obita. Zara, oho. Próbuję combo, E, flash, kurwa, w tą kurwę. Małą. Totalne oro polskie. Dobra, albo teraz jeszcze słuchem podejdę.
Dobra, ja też jednak robię oro. Ale easy tari.
Widzicie. Chujnia. Widzowie przeżyli.
Dobrze idź.
<clears throat> Ale blisko było.
O kurwa.
Nasza Waniec to będzie mieć, czy nie? Będzie to miała. Support diff.
Easy.
Właśnie tutaj pokazałem piękny combo, jak zrobić te kurwy. Z enemy. Przepraszam, że przeklinam, ale tradycja, tradycja na live.
Zabiliście? Kulturka, kulturka.
I na ten. Trzeba trochę dymy, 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 widzowie. <clears throat> Jak na live, tak samo na gameplayu piku.
A to kurwa.
Dobra, I'm roaming. Roam, roam. Kha'Zix is coming from bot lane. Or no. He's doing trap, he's doing trap. Pardon. Look at this. We raping, we raping. Close, close. Close. Prawie było. Mogłem wziąć pod wieżę, ale to było zbyt. Chujnia, jednak tu go nie ma. Widzowie, jednak tu go nie ma. Nic nie było. To się wytnie. <laughs> To się wytnie, to się wytnie.
Ale, ale.
To się wytnie.
Nagrały się?
Tak.
Synapsa masz to kurwa?
On to ma, ale no. To się wytnie, tak? To źle zagrałem, ale się wytnie, się wytnie. To się wytnie.
Takich rzeczy się nie wycina, mordo.
<laughs> No i chciałem strzelić, że to Tristana jest, no, no niestety. To nie te, gdzieś stałem w krzaku. Too low rank, too low rank. No.
Top. Oho, Mordekaiser na Gangplanka, no nie wiem, jak to będzie. Ty oro robisz Jonem. Na Ari, Ari.
No pewnie, że oro. A Mordekaiser robi gangplanka, nie? Ale że ja Jonem robię ją?
Oho, widzowie.
Beka.
Oj, widzowie. Dobra. Bardzo ładnie. I'm coming, good.
Pięknie.
Zajebiście. Dalej. Zajebiście. No, to niepotrzebnie zabrałem dwa kile dla widza.
Nara.
Syry, że wziąłem dwa kile. Trzeba sobie przeprosić przyjaciela na dżungli. O, dobra, pokczam.
Ej, moglibyśmy Drake'a zrobić przez ten czas.
No tak troszkę ma HP, ale... Pomożesz mu? Ja tak się nie...
Tak. Tylko farmę niech się straci pod tym turetem. Dobra, idę.
Nie no, pomogę.
Oro polskie? Oro polskie?
Jeszcze jedno przytankuję i uciekam.
Dobra, jeszcze asysta.
Dobra. Pokczam, bardzo ładnie.
Idę B.
Dobra.
No i oro.
Ajo Janki, czy jak to tam to się mówi na to? A ja tego nie biorę. Nie, nie, nie. Ja gram pod romy potem. Jak bierz wszystko. Mordo, no niestety. Oho. <clears throat> Farming Simulator widzę będzie na tobie. Tym GP-kiem. Dobra. Idzie bardzo świetnie. Na razie oro na pyk, oprócz tego, że tam Tristany chciałem ten wyłapać, nie udało.
O kurde.
Ale no, gram dalej agresywnie. To gold jest, to jest gold. Tutaj można, tutaj można, tutaj można.
Hajelo, hajelo.
Nie, low elo właśnie, tutaj można.
Nie, hej.
Hayden masz rację, przepraszam. <laughs> Hajdelo, Hajdelo, tutaj trzeba grać agresywnie.
Ej, bo... Dobra, Ali jednak nie schodzi. Znaczy nie widzę Ali.
Dobra.
O kurde.
Nie. Niestety.
Na razie.
Dobra, niepotrzebnie tego jaka też się wziął. Dobra, ale ja to pomogę dla Wajna, widzę. Albo nie. Albo nie, nie będę grydało. Już tutaj musi być. Dobre staty trzeba mieć na koniec, jak na Clashu. Trzeba mieć dobre staty.
O kurde.
O kurwa.
Dobra. Easy.
Bo jest trochę bibletą na tym bocie, bo tutaj.
Na topie jest Biblet, bo chłop gra na Gangplanka.
Aziz żyje.
Mordekaisera.
No, to też jest bibletą.
Rozumiesz? On wpierdala mandarynę i chuje.
Niestety, kurwa. Nikt nie widział. Chciałem ładnie. A i wyszło chujowo jak zawsze. Dobra. Są buty pod Roma, albo nie? Nie, może spróbuję? Spróbuję pomóc temu Mordekaiserowi może, albo tobie.
Znaczy, no możesz mi pomagać.
Tylko on ma mandaryny. Tylko on ma mandaryny. Dobra. I gra defa.
A on może opierdzielić mandarynę i swoje E?
Ta, stonuj, no, no. Albo nawet w midhooku jak ten. Może też chyba. O kurw.
O kurde.
<laughs> Kamerka kurwa ciebie.
<laughs> Nie nagrałem, no.
<laughs> Pan Grzesio tu jest. Ej, to jest pan Grzesio, to jest pan Grzesio.
Usuwaj to z internetu.
Pan Grzesia.
Usuwaj tego z internetu. No. Kurwa, oddawaj tego killa.
Na chuja.
Co za dziś.
<laughs> Co za k... A dzi, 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 dzi,
Oddawaj tego killa. Oddawaj tego killa.
A Biblia tu. Ja po plejta widzę.
Proszę mi
No ja fajno sobie nie radzi.
oddać killa. Proszę mi oddać killa.
No wiem, no ale coś kaskę. Czy kaskę dostałem?
Nie dostałem.
TF, TF, nie dostałem.
Ale lepiej wygląda, jak ma się tego killa na statach.
No wiem, no. Musisz przeczytać. Pomogę ci tutaj, bo Wajny nie jest moim premade'em, no.
KKW? Tak, czyli to zostaje Zeno na linii.
Tak, tak. <laughs> Oj tak.
<laughs> O kurwa, uciekamy, Zenek!
Widzę. No dobra. Lag, lag, ale ping podskoczył.
<laughs> Left, mid, left, mid.
Ping podskoczył.
No help, no help.
Ping podskoczył.
Mid no help, report.
400 MS-ów. 400 MS. 400 MS. Niestety. Niestety. Niestety ping podskoczył, ping podskoczył. Niedobrze.
Fajna jest sama, no. Ale ja jestem złym supportem. Jeden, nie no, dobrym. Tylko że nie pomagam. Dobra, lecimy. Pan Grzesio, pan Grzesio widzę.
Ten jak się Leana nazywa. A nie, bo on ma taki nick, dobra, nevermind. Dobra, cofam.
O, niepotrzebnie to wziąłem. Dobra. Nie się cieszę, że przyszedłem.
<laughs>
<laughs> Znaczy, że to. <laughs> Dobra.
Bo ona ma 3 kile jedynie, kiedy ty masz 5. Typowy pyke na supporcie.
Ale znaczy, że ja romuję. Znaczy, wyjebałem potrzebnie na Mari. A drakę, drakę widzowie. Czego zrobić?
No ale że ja mam Heralda? Trzeba go postawić zaraz.
Dobra. Chrupko, panie chrupko. Aha. My Vayne is he have problem. I'm coming to help.
Mam nadzieję, że RK się nie nagrała moja.
Nie.
To dobrze. Trudno się trafić w taką Adi.
Ale że on siebie ten zultował, to proste. O i tak nie. Dobra, on go ma. Ja mam asystę i tak. Dobra. Lepiej jeszcze napić. Albo nie. Wezmę jednym razem. Ale się w tym elo chłop minuty zacili, nie? Kurwa, ła, pierdolę.
Co? Co nie umie? Ej, bo 0 SS from bot.
Bardzo ładnie. Azilean, ale to. No przecież się wyjebał. Dobra.
No nie wiem.
Ładnie sanka zbejtowana, no ale to jest to. <clears throat> Hajdelo, hajdelo.
No tak, dlatego.
Hajgtelo, dlatego. Dokładnie. No aż tak się wychodzi z golda, widzowie. Zaraz platyna będzie. <clears throat>
<laughs> Bez kitu.
Dobra, ta Ahri tutaj tak. Aj, kusząca jest. Myślisz, zabiję ją? Jako support pykę.
Myślę, że tak.
Tylko ona ma armora. Dobra. No oczywiście, że zabiję.
Jest.
Ja nie zabiję. Dobra, pogchamp.
<clears throat> Chociaż. O kurwa, panie Grzesiu. Pistę jebaną. Spokojnie, widzowie. Chill out a little bit.
Chilluwa. Dobra, wracam na mida i kończymy gierkę.
Wow, shit. Ale oro. Dobra, trzy kilki. 2,5 golda znowu. Można cofać się. Aha, biblet hop. Zacznij się armorek. Chodź, tutaj ci pokażę ten. A szkoda to jest ten, że pykę na supporcie, a nie na midzie, bo znerfili kurwy go. Ale dobra. Tak, stary oro.
Nagrywaj to.
<laughs> Chodź, ja tu mam kanonka.
Dobrze, dobrze, ale ci zaplejowała, stary. <laughs> Ty się tak ruchać. O nie! Nie, patrz jak ja play! Nagrało się! O nie, słyszała.
Nie, ja ją ciągnę specjalnym. Specjalnie ją ciągnę, żeby się dostał nie dwa kulki.
Dobra, ale ja jestem.
Ło, kurde, Mordekaiser pijany tutaj. Panie, tu chill a little bit.
Wkurzył się. Wkurzył się.
<laughs> No. I know. Ja bym chciał odebrać jeszcze Spoil of Water, by mieć ten. Do maksymalnego itemka. O tutaj. O tutaj. Cannon, cannon. We taking it. Pogchamp, dobra. Dobra, i tak tutaj. Takie oro na razie piękne. Dobra. Nie, nie zatrzymamy Mirko. Jest pytanie. Nie, mają mało się leczy. Coś mało na razie. Dobra. Dobra. <clears throat> O kurwa, trinket. Znowu zapominam. Jeszcze ja nie gram na midzie. Dobra. Ładnie tutaj. Grupeczek z Matim zabrali. Ej, uciekaj, uciekaj.
O kurde.
No właśnie. No właśnie, mnie tam nie ma. Mnie tam nie ma.
18 HP. Jest.
Już jestem.
Dobra. Powiedzmy, że wyszło. Ale zapomniałem sobie ma.
O, jeszcze Drake'a zrobiłem.
Oj, trafił mnie. To też źle zagrałem, ale no. To nie są te lata, kiedy Pyke'iem jeszcze oro było. Takie max.
A jak item ten się sprawdza w ogóle na tym pyku?
Paku zajebiście, tylko że teraz zapomniałem go użyć, a tak to był triple od razu. Ten Gangplank by nie tak zginął, ale bym od razu go zabił.
Aj. Dobra. Ale że... O, fuck. Zapomniałem mojego RC. Dobra, report. Sorry.
Spokojnie. Nie przejmuj się.
Bardzo się przejmuję.
Dobra. Pytanie, czy gramy tak totalnie pod kill asysty i nie pod dady, czy gridujemy jak zawsze i gramy jak totalny silver? Chyba ja, nagrywa się, mówię to. Oto jak totalny silver trzeba tutaj pokazać prawdziwego pykę silver, a nie pod wina. Bo nie chcemy tego wygrać tak bardzo, prawda? Czyli 1v5 pod oro, tak? Tak. No kurwa. Panowie. A takiego one dostał?
Dostał.
Dobra, <laughs> teraz gram na poważnie. <laughs>
A nie grałeś na poważnie.
No mówiłem, że tutaj tak pod pykę pod silver będzie teraz grany.
Ty, elo?
Teraz pod Hide the Diamond. Trzeba pokazać. No bo jednak pykę to miał być ten, no to nie intuję już. Raz było. Nie no, już było z dwa razy. Trzy nawet, ale dobra. Teraz już powaga, dawajcie te fighty razem, na spokojnie.
Ty grub, grub.
Bo się nagrywa, nagrywa się.
Mordo weź, bo stres.
Niestety.
O kurde.
A ja myślałem, że masz słabsze staty tym ten, a jednak zajebiście ci idzie.
A już się... No i Heralda nie chcą przynosić. Miałem 5-0, no ale widzisz, jak to jest.
Jak grasz na kurwę, znaczy na Ali, no. No to ja rozumiem totalnie.
Ratunku!
I tak, by Bible tu.
Kurde, chciałem serkować, czemu mi nie serkowało?
Shit, prawie.
Gdzie był dżungler?
<laughs> Where's jungle? Poczekaj, albo nie.
Bez kitu.
Co pod oro? Co będzie pod oro?
Napiszcie mi, jak to ktoś kurwa pewnie ogląda, kurwa, ale pewnie nikt tego nie ogląda. Nie rzuca YouTube'a do tego momentu.
A ty streamujesz czy nagrywasz?
A czy w sensie no, czy jak ktoś dobierze do tego momentu, to co to kurwa najlepiej kupić na Armora?
Bez kitu.
Randuin Brave Stone. Wezmę Randuin, ale nie wiem. A potem pod Magistrista? Czekaj, co tutaj się kupowała? Ile mają stunów? Ma Ahri Charm i Zilean, dobra. To tą szarfę zbuduję na maksa.
Jestem Bogiem ziemi w sumie.
O kurwa.
Dawaj na mida i kończymy. Chłopie.
To nie tak miało wyjść, to nie tak miało wyjść, nie wiem, co ja robię.
Już. Już tak miało być właśnie.
<laughs> Ale ja tak w ulta rzuciłem i nie miało to Ahri trafić. No cóż. Pikę tutaj.
Dobrze, ty.
Pod silverka pokazany. No ale dobra. Stresuje się.
Nie.
Ping po prostu, ping, tak? Jasne. Ping skacze, FPS low. Wszystko dlatego.
O kurde. Ja też celuję.
FPS, tylko 90 FPS miałem w tym momencie. No dlatego. Nie no, muszę tryhardować na Clashu, bo co ja tu robię, to nie wiem.
No to jest chyba ranked jedynie.
Clash ważniejszy niż rankę, tam skin teraz jeszcze tutaj chuja dostanę mordy.
<laughs>
<laughs> No idziesz. Dobra, widzowie. Czekam na Randuinka. Czy ja to kurwa użyję przynajmniej raz? Oj, nie wiem. Nie no, użyję. 180... O chłopie. Dobra. Randuinka. Będę musiał to użyć. Jak profesjonalista. O kurwa. Widzowie. O kurwie. Tam dwóch slashowało czy jedno w ogóle? O, ja to nie wiem.
Oj, trza, ale miło.
To jest ta. Dziwka. Dobra, pokczam. Na spokojnie teraz. Award.
O kurde.
144. To jak herce 144, mój to 144 hercowy, to jest sam speeda tak.
Ale damage.
Znaczy ja mam 60 oczywiście. No nie jesteś.
Kurwa, no i ulta zużyłem. Nie no, panowie.
Oho. <clears throat>
Dobra. Nabijajcie tylko. No na coś dałem. Ja bym zgridował, ale boję się, że... No. Nie no, nie griduję. Ale sobie porzucam hooki tak do pizdy.
Ale oplej. Jedno Q za dwa turret hity. Opłacało się, Łukasz?
Pokczam. Wiesz jak.
Dawaj, bijemy się? Tylko ja nie mam.
No, ale to jest risky.
Grasz pykiem przecież.
Ale no...
Przypominam.
Ja wiem, ale no...
Dla widzów, dla widzów.
Nagrywa się, widzów agresywnie, ale to miał być piękny stat. <laughs> A już zintowałem kilka razy.
Dla widzów. Dla widzów.
Dla widzów, <laughs> Interka, popykiem. Dobra. Po miałem warto 5.
Dla widzów. Nagrywa się.
Ta, nagrywa się, dobra.
Nagrywa się! Kurde! Nagrało się.
No jasne, że się nagrało.
Nagrało się. Czy się nie nagrało wreszcie?
<laughs> No jednak chuj z tego.
No, ja na ślepo bordoerkę <laughs> ze ślepo nie widziałem.
<laughs> A ja to w ogóle Wari zultowałem, co nie, która sobie skoczyła. PogChamp, co? A, zultował ten. O kurwa, ja mam 4 itemy, co się używa, jeszcze Oracla. Czy ja to zapamiętam? Czy mój jedny mózg to zapamięta? Nie no, kiedyś bym zapamiętał, ale teraz już zaraz 17 lat, to o Boże święty, to już nie te lata, mózg już wyczerpuje się.
Ale nas wykierowali. Ale nas wykierowali tak troszkę.
To już nie te młode lata, co wykarowali? Ja tej ładnie pykiem zagrałem, tylko nie, tylko pod koniec. Ale dla widzów, widzowie, to wszystko dla was.
GG. Z Kery, GG.
Jeden filmik na miesiąc, nie no, na rok może być, pogchamp. No.
Ale że my tu nie skończyliśmy.
Dobra, jeszcze kolejny raz dla widzów wpierdam się tam. What do you think?
Bagdora, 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 Bagdora.
Patrzcie, ja to wszystkiego poużywam tutaj? Chuje, nie, kurwa, poużywam.
Uciekaj!
Kurwa, prawie.
Uciekaj, mówiłem, uciekaj, mówiłem. O nie, jak mnie ubił.
Chłop z Zoniusie ma.
Nie da się grać.
<laughs> Starałem się.
Nie da się. Zepsuta gra.
No. Silver ma damę. Ja nie wiedziałem, że to jest, nie zabije tak tego Grzesia, a on tutaj w sezonie zbudował. Grzesiu. Czyli ma ponad Starmorka. Ojej, aj. Nieładnie. Oj, Grzesiu, Grzesiu.
Grzesiu. Grzesiu.
<laughs> To jest Grzesiu, biały i młody.
Biały młot.
Mati, Chrupek, Kruszyn.
Super.
No i ja to, no, jak mnie można nazwać? Kocham laski 2? Pogchamp. <laughs> Stary niczej.
Najlepszy nick, jaki miałeś wcześniej.
<laughs> Nie no. KXXK.
Ale ora.
Rusz Rebel. Oj, tak, tak, tak.
Nie, Evelyn XXX. Nie, Evelyn
<laughs> No i tak, tak. +1.
Ej, po jakie ja mam staty? Znak szatana.
Aha. Nie na streamku, proszę.
<laughs> A można coś powiedzieć na N?
Na N?
No.
Na N?
No.
Nie mamy dzisiaj piątku. Jest dzisiaj niedziela. <laughs>
<laughs>
No i widzowie. Dziękuję piękne za oglądanie tego. Kto nie ogląda, tak szczerze, no ale dziękuję. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym odcinku, jak będzie.
O kurde.
Elo!